Wyprawy z samego miasta. Zjawisko paruje z drzewa. Dałem zaraz, ale zostałem nagrodzony za 6 km do pierwszego. Ja się przecudnie wdrapuję tutaj. Widoki tutaj, tam w głębi ośnieżone szczyty. No, czyli koniec drogi. Chodzę przez miejscowość Stryszawa, różne budownictwo. Idą. Zobaczcie zresztą sami. Tam widać wieżę kościoła w Krzeczowie. Tutaj utrzyma. Dzisiaj. Jak widać koniec oznaczenia, bo już jestem na szczycie według mnie, ale to jest szczyt Żurawnica, 720 dni sobie tutaj koniec. Podróżowanie zielonym szlakiem. Czają.